Rok się skończył już. Mamy styczeń. To zacznijmy od tego. Ja byłem na Łotwie, widziałem, jak się rok kończył, bo się skończył sportowo bardzo dobrze. A jak ty oceniasz cały rok 2019?
Ja myślę, że cały rok mogę tylko ocenić pozytywnie. To, co powiedziałeś, ten turniej na Łotwie w drugiej połowie listopada zagraliśmy naprawdę bardzo dobry turniej, a co najważniejsze, zakwalifikowaliśmy się w pierwszym etapie do tegorocznych już Mistrzostw Europy, które od 4 do 12 lipca będą się odbywać we Włoszech i Grecji.
No właśnie, powiedz trochę o grupie, bo tutaj mówiłem o tło się znowu pojawiło. Jest trzech twoich zawodników, twoich, którzy grali na Łotwie. To przypadek, że trenują ze starszymi? Jak to wygląda w ogóle?
Znaczy po kwalifikacjach na Łotwie nasza koncepcja się troszkę zmieniła i myślę, że to z korzyścią dla wszystkich. Ci z młodszej grupy trenują częściej z grupą starszą, żeby też ta rywalizacja była cały czas. I tak jak wspomniałem, no, jest to na pewno z korzyścią dla całej grupy i całej szkoły.
No tak, ale wróciliście też do treningów, już trenujecie trenuje twoja docelowa grupa po krótkich wakacjach. Jak to na dziś wygląda? Jakie masz najbliższe plany? Bo wiadomo, już powiedziałeś o docelowej imprezie w finałach Mistrzostw Europy.
To znaczy po drodze ta grupa, która była na Łotwie, ma teraz w drugiej połowie stycznia turniej międzynarodowy w Rosji. Więc powiedzmy, że wstępnie do tego się szykujemy. Później przed nami turniej też międzynarodowy w okresie świątecznym we Włoszech, więc to będzie kolejny etap, a myślę, że w połowie maja zaczniemy już takie typowe przygotowania do imprezy głównej. Jestem przekonany, że ta grupa może wygrać z każdym. Jeżeli my będziemy dalej się rozwijać, będziemy iść w dobrym kierunku, przede wszystkim ciężko pracować, uważam, że jesteśmy w stanie wygrać z każdym.